Jędrzej Dziadosz, Liberty T V. Z powodu wzrostu cen mediów coraz więcej uczelni rozważa możliwość przejścia na nauczanie zdalne. Co na ten temat myślą, zapytamy mieszkańców. Jędrzej Dziadosz, Liberty T V. Co pani myśli na temat możliwości przejścia na nauczanie zdalne w Polsce?
To znaczy ja teraz na uczelni A S P i już praktycznie mamy informację, że będziemy przechodzić na nauczanie zdalne od grudnia.
Czy uważa pani, że to jest dobry pomysł?
Nie.
Czyli uważa pani, że to obniża akurat poziom nauczania?
No tak, zdecydowanie. Widzę też to po moich dzieciach na przykład, które po prostu mają bardzo dużą, nie wiem, no zdemotywowane po części przez tą sytuację.
E, to nie jest najlepszy pomysł, ale moim zdaniem bym chciała, ale bym nie chciała, bo lubię szkołę i lubię być z moimi przyjaciółmi.
A czemu byś chciała?
Ponieważ nie muszę się aż tak dużo uczyć, a mamy już tyle nawalone, bo jesteśmy w ósmej klasie i mamy już tyle rzeczy, że po prostu to już za dużo trochę.
A czy nauczanie zdalne wpływa jakoś negatywnie na poziom nauczania?
E, na poziom nauczania trochę tak, bo bardziej właśnie wtedy jakby zgapiamy i nie, nie uczymy się bardziej. I to jest ten problem.
Dziękuję bardzo za odpowiedź, życzę miłego dnia.
Nie podoba mi się ze względu na młodych ludzi.
I uważa pani, że to może obniżyć poziom nauczania w Polsce?
Z całą pewnością.
Myślę, że to nie jest korzystne. I dla nauczania jako student, i dla prowadzących.
Czyli obniży to poziom nauczania w Polsce?
Myślę, że tak.
Ja wolę chodzić tak normalnie do szkoły, więc...
A uważa pani, że e, poziom nauczania na zdalnym jest podobny jak na stacjonarnych?
No jest trochę inny.
W sumie nie wiem, nie, nie lubię zdalnego, ale no wolę nie.
A poziom nauczania na zdalnych jest podobny jak na stacjonarnych?
E, na stacjonarnych chyba mocniej.
Aha.
Beznadziejny pomysł. Zupełnie e, nie, nie, nie. Zupełnie na nie.
I uważa pani, że obniży to poziom nauczania w Polsce?
Myślę, że tak.
E, nie jest to dobry pomysł, <laughs> według mnie.
I zgadza się pani z tezą, że to obniży poziom nauczania w Polsce?
Na pewno.
Uważam, że raczej nie jest to dobry pomysł. Um, w sensie, ja na przykład jestem studentką A G H U, więc mamy dużo takich technicznych przedmiotów, więc na przykład laboratoria zdalnie nie miałyby w ogóle prawa bytu, no bo robimy doświadczenia albo zadania z matematyki, to jakby zdalnie to jest strasznie słaby pomysł z taką formą zajęć.
A ma pani obawy, że z powodu wzrostu cen e, ogrzewania może do czegoś takiego dojść?
Są takie obawy, trochę się już o tym mówi. Wiem, że chyba na U J ostatnie dwa tygodnie semestru mają być właśnie zdalnie, natomiast no nie wiem, póki co mam nadzieję, że tak nie będzie, chociaż wiem, że jest takie ryzyko.
No nie, <laughs> nie, wolę o wiele stacjonarnie bardziej się uczyć.
Obawia się pani, że to może obniżyć poziom nauczania w Polsce?
Na pewno. To na sto procent. To już widać było w ogóle tam po ogólnie wynikach matur i tak dalej. W sensie No. <laughs>
Liberty T V. Co Państwo sądzą o pomyśle przejścia na nauczanie zdalne?
Przejściu na zdalne nauczanie?
E, Z powodu ceny e, ogrzewania wiele uczelni rozważa możliwość przejścia w okresie zimowym właśnie na nauczanie zdalne.
No ja myślę, że to bardzo dobry pomysł jest, bo jest oszczędność na energii. Tylko żeby rzeczywiście ta oszczędność była i rzeczywiście, żeby centralne ogrzewanie było przykręcone i mniejsza wydajność tego centralnego z naszego M P C U. Ale jak najbardziej.
A nie obawia się Pani, że to obniży poziom nauczania?
Już i tak jest tak niski poziom nauczania w stosunku do tego, jak myśmy studiowali <laughs> czterdzieści lat temu, że już bardziej się obniżyć nie da. Takie jest moje zdanie.
Chodzi o pomyśle przejścia na nauczanie zdalne.
Ojej, mi by było szczerze to bardzo na rękę, bo jestem piłkarką, więc... Ale jeśli chodzi właśnie o to całe zdalne nauczanie i że dwa lata praktycznie straciliśmy chodzenia do szkoły, to odbiło się w, w sensie na mnie to pod tym względem naukowym, że straszne zaległości i wydaje mi się, że, że ponowny powrót na takie nauczanie zdalne to będzie duży przeskok, jeśli chodzi właśnie o uczniów i no.
Jak usłyszeliśmy, większość osób jest przeciwna powrotowi do nauczania zdalnego. Miejmy nadzieję, że uczelnie nie będą do tego zmuszone. Jeśli Wam się podobało, zachęcam do lajków i subskrypcji oraz do podania dalej tego materiału.